Siema, witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight na tym kanale. Dzisiaj pierwszy odcinek z kimś, bo gramy dzisiaj z Narkotusem. I co? I będziemy grać sobie dwa na osiem. Killerami oczywiście będziemy grać, czyli czymś, w czym ja się specjalizuję, no bo jednak wszystkie filmy ode mnie są killerami, więc mam nadzieję, że pójdzie dobrze. I co? Fajne gierki wyszły. Możecie wbić do Narkotusa, macie teraz link w karcie i co? Miłego oglądania. Mount Ormod. Ormondy, sorki.
Debil. Jezu, weź się wysłów, co?
Zamknij się, człowieku.
Ja nie będę nagrywał jakimś chłopie głupkiem. Ty, mam, mam kogoś, mam kogoś. Taki, co jest, co jest?
Wal się, człowieku.
<laughs> Debil.
No co rundę robisz to samo, nie?
<laughs> Co mnie to dalej bawi. Powinniśmy w inne strony łazić. Ski, to ty sobie tam łaź, bo no ja w sumie ja powinienem, bo jestem lepszy, ale... No jak ci będzie. Nie wiem, oni się respią chyba po czterech stronach.
Zapamiętaj, kto jest szybszy.
No nie wiem, a kto jest cichszy. Na przykład.
No nie wiem, ja jestem tam szybszy i mi to wystarcza.
Pa, robię go, robię go! Mam ją!
On jest tragiczny, ten Bill. On ma tyle palet, nie? I do żadnej nie poszedł.
Kici, kici. Do tatusia, do tatusia. Kici, kici. Kici.
Już dwa zrobili? Boże.
Dobra, ogarniesz.
Dobra, biorę dalej. Jest tutaj mandryla.
On jest mocny. Ja też jestem mocny. Ej, dobra, nie wiem, dziw, dziwne rzeczy się dzieją.
Leczę Daryl.
Um, okej.
O, ale pięknie się naraz drą.
Okay. Dwóch tych?
Drą.
Właśnie to jest chyba dwóch bilów.
Satysfakcjonujące.
Ej, dobra! A bo oni się pewnie w kubki tam zbierają i wszyscy robią. Nic się nie dziwię. O, coś tu był. To nie wiem. Ja widzę gościu wiszącego. O, cześć.
No co jest, no?
Nie ma co.
Idzie tam do ciebie jakoś typiara.
Ale już innego wieszam. A tutaj coś, coś jest. Zabawne. Dobra. Nie powali mnie. Gdzieś tu coś łażą. Tylko nie wiem gdzie. Ej, dobra, powali mnie z tym dźwiękiem. O, dobra.
Ej, dosłownie ten...
Pójdę tam, bo... A może nie, nie wiem.
Ten człowieku mister Squid, on jest taki tragiczny.
To się... Że dla ciebie?
On miał tyle palet, nie, miał tyle palet, człowieku, i żaden nie użył.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chyba chodzą po tej twojej stronie bardziej. Dobra, żartowałem.
Ja tu mam dwóch.
To na dwie strony śledzimy, widzę. Tutaj się leczą. A nie, po prostu chłop sobie łazi i przeskoczył głupek głośno. No dobra, można też tak. Bill. O, tam ktoś jest. To tylko Billa powieszę i można iść.
Nie idzie źle. To się trochę szybko generatory robią, ale...
Znaczy, no nie wiem. Trudno powiedzieć tak naprawdę. O! Jake, witam serdecznie.
Witamy w grze, Jake.
No nie, dobra. Ech. Głupie, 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 jesteś głupi. Jake, jesteś głupi.
To szmata największa.
Nie mów tak. Nie mów tak. Nagrywasz Minecraft tylko.
Przepraszam. Przepraszam.
Przesadzasz. <laughs> Co on zrobił? Aha, dobra, udało mi się to.
Ja jestem tylko family friendly youtuberem.
Cokolwiek zrobił, to mu się udało. Jesteśmy tragiczni.
No aż tak się nie, nie jest.
E, no dobra, niech ci będzie. Żeby chociaż, wiesz, kogoś zabić, wiesz, dać ci może mori zrobić w końcu. <laughs>
Luz, no.
Nie lubię palet.
O, co ty chciałeś, koleżko, zrobić? Brat chciał się ukryć w szafie, nie? Nie ze mną te numery. No co jest?
To G G. O, hej. Witam.
O, siema.
Ej, dobra. Masz jakieś śmie- śmieszne umiejętności w ogóle.
Hej.
O, tam są wszyscy. No nie, dobra, jest jednak. Udało się, jak coś leży, jakiś innych od tego brać.
Dobra. Ja tutaj właśnie zabiję. Dobra, Dax Fax już nie, już nie żyje.
Oni tam specjalnie robią chyba, <laughs> ale dobra. Niech będzie, że na to pójdę. A ona chce, on chce, żebym za nim poszedł. O, weź go, no.
Gdzie on jest?
No chyba, nie wiem, gdzieś tu biega. A nie powinniśmy we dwóch. Wiesz go, ty.
Leży.
Ja jedę na inny. Przecież to miał głos kobiety, a to Jake chyba był. Kogo ty goniłeś?
Ja nikogo nie goniłem. W sensie widziałem jakiegoś typa, ale uciekł mi.
Okej.
Okej, dobra.
Już zrobili?
E, no, dobra, uciekł.
Gdzie jest ten Jake? To...
Nie wiem, ale tu będą robić e, tego.
Przed chwilą tu miałem Jake'a Parka i już nie ma go. Dobra, ja tam widzę.
Aj, kobiety.
O dobra, widzę, widzę, widzę ich. Ja tam idę.
Aj.
Tu otwierają mnie.
Nie dla psa. Ej, dobra, otwieram mi bramę. Co to na to? Znaczy, no zginęło trochę, ale nie taka, nie tyle trochę, ile ja chciałem, co nie?
No tak.
O. Może ich uratują wszystkich. Czy tam kogoś wieszasz, co? To pewnie tym robią. Ta, tutaj na pewno będą robić. Tam już trochę otwarte jest, może tam się przyczają, ale... Ta, Rob... Jake jest tutaj. Nie da rady.
No tak.
O, on już też zraniony jakiś.
Ja go robiłem trochę.
Ta, tam otworzyli.
Iść tam?
G G.
No, Jake tu.
Ej, nie dobra, myślałem, że gorzej pójdzie.
Tak, tak, otworzyli.
<clears throat> Nawet jeszcze nie pociekali, bo tam stoją pewnie, żeby się ponaśmiewać z nas. Oni nie wiedzą, ale oni jeszcze umrą.
Nie, bo ucie nie, uciekali.
No dwóch uciekło. Jeszcze Daryl chyba tam gdzieś będzie siedział, co?
Nie wiem, u mnie to nie. To się stoi tutaj, ale nie widzę go. To jest ten Jake Park. Mam nadzieję, że on się nie uwolni.
No fajnie by było tego Daryla wziąć na...
Mori. O, ma, o!
O, tu kogoś jest ten, widzę kogoś. A nie, dobra, to jest...
Ja, ma, Mandryla, Mandryla.
<laughs> To jest ta...
O, on ucieknie. Ucie, uciekł mi.
Jest... Powie... Powieszoną widziałem. Dobra, no nic.
Uciekł mi, Darren mi uciekł. Wykiwał mnie.
Ile zabiliśmy w końcu? Trzech? Czy czterech?
Czterech.
Czterech chyba.
Czterech, no bezlitosny, to czterech. Załadowało.
Tritro, tritro.
Nie wiem, placówka medyczna. Słaba mapa na słaba mapa na, na Weskera.
Tylko nie to. Ty, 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 ty. Mam go!
Wal się.
Cześć. O, cześć.
Uj, tam osób jest, idę tam do ciebie.
No idź jednak, no chodź. Znaczy... Cześć, Lara.
Utnij ją. Kurde, za szmata.
Kurka wodna nietna. No powali mnie!
Chciałabyś, koleżanko. Klasyczny element moich filmów, muszę, muszę to mówić.
Ej, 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 dobra. To ma zostać wycięte.
Co?
<laughs> Nieważne. Po prostu mnie zlagowało gości i cofało trzy razy.
McThomas, hej. Tak to jest McThomas? Nie. Nie, to jest.
No to Mike Thomasa ja uwalnąłem tam.
A no właśnie. Nie pamiętam jeszcze wszystkich tych imion postaci z z B D B D.
No Meg, tak, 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 to jest Meg, sorry. To powiedziałem mi tak? Nie, czekaj, bo to jest generator. To... Nie, już jest zwalnięty. To... Sorry gości, ja mam jakiś problem z oczami najwidoczniej. E, powinniśmy iść na drugą stronę, bo zaraz zostanie generator zrobiony. Bez kitu, ja idę.
Co?
E, tutaj ktoś jest leczony. O właśnie. Tam e, Sable do ciebie. Ja, ja, ja idę po Sable. Albo wiesz co? Okej, bo ona pójdzie tędy. Nie, idź, idź, idź! No, dobra, ty jesteś rozwalony.
Co?
Dobra, idź już tam.
Co ty chcesz?
Po nią. Idź po nią już, bo mnie wkurzyłeś.
Człowieku. Ty masz jakieś problemy do mnie.
Nie, wolę Cage'a.
Cage'a w sensie tego? E, którego?
Czonego, tak, tak, tak.
Danego, no właśnie, tak.
Nie, dobra.
Właśnie o to mi chodziło, to miał być taki żarcik, nie?
Jeszcze mi chłopie mucha mam jakiegoś. Ashley! Dobra. Nowy main.
Mhm.
Którego chcę zabić, tak? O to mi chodziło.
No tak.
Nie, dobra.
A to jest tak zrobiony.
No głupi. No! <clears throat> Żartowałem. A on ma latarkę jak coś.
Ej. Masz, zabij sobie go.
Idź po inny. Jak coś, go zostawiamy na koniec.
Powinieneś, powinieneś mi podziękować.
Go zostawiamy na koniec, tak coś. Będę miał dwa pomieszczenia i go gościu zostawię na podłodze specjalnie, tylko żeby mu mori zrobić.
Okidoki.
<laughs> Może uciec przez to, ale... Ale... Co was to chodzi?
O, Lara Croft. Nie wiem, co on robi, ale spoko.
Jakim cudem, gościu? Idę po Asha. Albo dobra, nie, bo on ma umiejętność.
No, kurde. Dobra.
Wiem, że ono tam coś jest i ono tego nie wie, ale ja wiem, że ono tam jest.
Ejo.
Ona nie wiedziała, ale ja wiedziałem, że ja tam wiem. Tam ktoś był zraniony.
Hejka naklejka, mordo.
Cześć! Moja. Tam ktoś z tyłu się chyba dotyka z kimś, ale nie jestem pewien.
No okej.
O właśnie.
Chciałem się walnąć. Się wystraszyłem.
Dzięki. Biorę ją. Gotowam. Nie no, no jest dalej, tak.
Tu jest Sable.
Kurde, mucha, mucha, mucha. Mucha, gość, mój największy nemezis, co nie?
Mucha.
Nemezis, nawiązanie do Resident Evil?
Rezydencja zła.
Tak. Dobra, oni są rozwaleni jacyś, nie robię w ogóle tych generatorów, co nie?
Rezydencja zła. Re...
Chorzy są ludzie.
Rezydencja zła referencja.
Referenc? Tak, to się zgadza. Tam ktoś był. No tak, oczywiście. Dobra, ale wisi drugi raz, no co poradzę. <laughs> Szybkie to było.
O, aż!
No, możesz go wieść, luz, luz, pozwalam ci na to dzisiaj.
Dobra, uciekł mi. Ja i tak muszę Larę tutaj.
Nie. O, ja też tu kogoś mam. Uuu! Kasyno! No wiesz.
I dobrze idzie. Oni dopiero jeden zrobili generator.
E, jest. Nie.
Co, co się dzieje? Boże.
Ja nie wiem, że to będzie na twoim kanale, co nie? Takiego głupka. Taki pik wideo, stary.
Za późno.
<laughs> Jestem man of the world, bracie. Przyznał słowa. Dotrzymam słowa. Jak coś, ja go gonię, więc nie bierz go nawet.
A kogo?
O, Nikola, no ten gościu przeskoczył ktoś przed chwilą i myślałem, że to widziałeś.
O, Nicolas Cage.
O, tam jest Nikolas, weź go.
Już.
Jednak by się przydało. O, leczą się! Idę po nich. Jasny chwast. O. Bierz tu Larę, bierz tu Larę.
Dobra.
Nie, to ja ją biorę. <laughs> Jest zajęta już, chłopcze.
Chyba mówimy o innych Larach.
Możliwe. O kurde, kasyno! Jedna osoba może być, to jest w ogóle...
Chciałabyś.
O kurde, co tam się tak kopie? Pstryka.
Nie wiem czemu, ale zawsze jak robię to takie przyspieszenie, to, przy, to przybliżę się do ekranu.
Nie żyjesz?
Hej, Meg.
Ona nie żyje już. Pani myśli, że ja jej nie widzę.
Sable. Weź tam Sable, bo on tam idzie.
E, za późno.
Aha, super.
Mam Larę.
Zgubiłem tą Thomas niestety.
A jak coś, to ma więcej być mojego P O V, bo ty jesteś gównem.
Dobra, to trzeba coś robi.
O, tam jest... Ała. Szyjka drapie. Oj. <laughs> Bierz ją!
O.
Go get him, tiger.
Mhm. Wiesz, antygrysie. Za tobą jest, za tobą.
Już nie ma.
Dobrze.
A wziąłeś tamtą?
Ta.
E, moja powiedziałem!
Dobrze, aż przyszedłem.
Co, co w ogóle próbujesz, ty?
Człowieku, przyszedłem tutaj tylko.
Bananie.
Zniszczony, okej.
Wow, wow, gościu. Nie, nie wyobrażam sobie być takim gościu gównem w tą grę.
Jak ja?
Nie, stary, żeby tak zrąbać chłopie generator. Panią z Polski właśnie wieszam. Larę. Polską Larę Croft.
Polską Larę? Coś, coś z Polski jest?
No, stary, no z tego, przed grą tam, co tam mówiłem, że jakąś tam panią widzę, to ta pani była.
Mhm.
Właśnie. I dobra, nie wiem, gości, co oni robią.
O, widziałem kogoś.
Ej, biegnę. Aha, no chyba, że ty dasz radę, ale jak coś jestem obok ciebie. Jak gdzieś tu ktoś jest, łazi.
Stała hita.
Aha, nie wiem, co tu się stało właśnie.
Dobra, będzie moja. Na luzie. Leży. O, o, no i...
Gotowa? Moja, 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 moja! <laughs> Mam ją! Ty nie masz.
Ale to, ale to był teamwork.
Czy to pani polska Lara? No chyba ta, bo gra jak Polka.
<laughs> Aha. Aha. To jest, nie jest, nie byłby komplement.
Moja! Słyszałem, jak się śmiejesz, śmieszku. O, się wal, ona jest moja!
<laughs> O, table tu jest.
O! Idę po nią. A nie, jednak nie idę. Powiesiłeś się? Fuck!
Masz. Dobrze. Ja wiedziałem najlepiej jesteś w ogóle.
Aż! Nie! Fuck! No. <laughs> Ej, dobra. Spodziewałem się tego, ale trochę...
Pomóc ci?
Dobra. Nie, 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 na luzie, na luzie. Lupowanie działa.
Mówiłem.
Nice.
Fajnie, że oni muszą jakieś się leczyć tych strzykawkami, ale chyba ty w ogóle tej mocy swojej nie używasz. Oni robią te generatory, coś tam.
Właśnie nie wiem.
A, Lar pani Polska Lara Croft żyje.
W sensie ta moc Weskera jest tutaj na tej mapie trudna do używania. No bo tak się przyciągasz się, to to jest pełno obiektów, nie? I wiesz, mogę walnąć coś.
To prawda, to się zgadza.
Tak, ta moc Weskera jest dobra na przykład na, tej ma- na takich mapach otwartych w miarę, nie?
Ej, dobra, nie wiem, gościu, nigdy nie wiem, co robi. No na przykład, ja jestem otwarty.
O, Nick.
Pamiętaj, zaraz będą te. Niefajne. I Asa tam...
Klapy.
No. Nick!
Masz go?
No.
Dobrze. Gdzie oni są?
Okej. Okej, uwaga, Ash, gościu, może być mocno. Ash kontra klapa teraz będzie chyba. A nie, jeszcze Nick żyje. No to dobrze, tylko nam to ułatwia sprawę, tak?
O, mam Asha. Mam Asha.
Dobra, wiesz co, zamiast robić Mori, po prostu go zbackshotuję i to starczy.
Gdzie on jest? Gdzie, gdzie on był?
Tutaj.
O, dobra, mam.
<laughs> Dobra, lecimy, gościu.
Nie komentuj. Dobra, mam go. Dostał, dostał hita.
Mango, mango.
A ty go wieszałeś już?
No, to będzie ostatni raz teraz.
Okej.
A lubię lupować, lubię. Okej, dobra, właśnie jestem w backroomsach, co nie? Prze przeniosło mnie randomowo do backroomsów.
Okay. <laughs>
E, nie, nie gonię, zostaw już go. O Jezus, co się dzieje, gościu?
Oni. Z Jelnika jak coś.
Okej, dobra, to ma zostać wstawione na platformę YouTube, jak coś. Ja robię tutaj, czekaj. Chyba.
Nie. Znaczy po prostu... O, jest! Sable!
O, tam jest, no.
Sable!
Który to? Aha, Nikolas, czyli aż jeszcze zostanie.
No.
<laughs> Gagry, gagry.
<laughs> Dobra, ma, ma Sable. Gonię ją.
Do klapy uważaj. Uuu. Ej, tu jest klapa, ale się wal. Nie ma klapy. Jednej. Będzie jeszcze więcej. Ja szukam klap w tej chwili.
Ja gonię Sable.
Okej, tu jest gdzieś klapa.
No co jest naprawdę teraz? Taka... Taka... Okej. Uważaj, idzie do ciebie Sable. Jednak nie, skręciła. No naprawdę.
Naprawdę. Nie, ty się z nią goni, ja szukam klap.
Gdzie ona jest? Nie gadaj.
No i gadaj. E, gdzieś tutaj.
Dobra, mam. O, jak to...
Widzisz? Mówiłem gościu, mój plan z klapami był zajebisty.
Ja pierdzielę, no. Dobra, i co? Jedna osoba została.
<clears throat> No i to jest Ash, jak coś jest moje Mori. Jeśli się nam uda go dopaść, oczywiście.
Okej.
Ostatnią klapę zamknąłem. <laughs> Aż, aż, aż. Czy naprawdę myślałeś, że ci się to uda? Ty patroluj jedną, ja mam tutaj dwie chyba idealnie.
Okej.
A chociaż nie wiem w sumie.
No to u mnie go nie ma raczej.
Robić.
To się na razie nie widzę.
O. Jasny gwint, dobra, tu jest za dużo. Nie no, ty lepiej tam patroluj, no bo ja mam tu mniejszy trochę odstęp.
No tak, widzę właśnie.
Ale i tak. Coś czuję, że ucieknie.
No u mnie go nie ma. No.
Ej, dobra. Ja nie wiem, gościu, co on zamierza teraz robić. Chyba że znajdzie klucz.
Może... Klucz?
Klucz otwiera klapy.
Tak? O kurde, nie wiedziałem, że coś takiego jest.
Ale niektóre tylko.
Okej.
I dobra, ja nie wiem, gościu. Chyba zaraz umrze tak o, dla beki. Nie ma szans już, nie ma, już nie ma gościu wujka, że tak powiem. No to nie będzie. No ale i tak, aż gościu jako ostatni tradycyjnie został. No i mu się nie udało. No stary, to tutaj...
Nie ma go przez cały czas?
No, no nie, no patrzę, gościu, obchodzę dwie dramy. Tu już nawet czasu na to nie ma, żeby otworzyć tą bramę.
No.
Jeju.
Let's go.
O, tam umarł, widzisz? No tam był taki ten, no.
A tam, no. Widzę, widziałem, widziałem, widziałem. No. Let's go. I co, oddałeś mi odci- od, oddałeś mi odcinek i co?
Chodźmy! Widziałem, jak on umarł.
Bezlitosny zabójca. Let's go.
To my.
No.
Ja, my jesteśmy my.